Cześć, witam Was ponownie na strefie typów. Mamy już za sobą pierwszy półfinał Mistrzostw Świata, czas na drugi. No i pod ten drugi również mamy grane sporo kuponów, dokładnie 4 kupony były nam podesłane, które nam się bardzo spodobały i które chcemy Wam przedstawić. Ale zanim do tego przejdziemy, no to witam Was na strefie typów. Zachęcam Was do tego, żebyście zostawiali subskrypcje, zostawiali łapki w górę, ponieważ bardzo pomaga nam się to rozwijać. No i co dalej? Oczywiście elegancka promocja w Fuksiarzu. Otóż możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie jakimś cudem, no to otrzymacie zwrot stawki, dokładnie połowę stawki, którą od razu możecie wypłacić, dlatego jest to taka przyjemna promocja w Fuksiarzu. No i jeszcze konkurs do wygrania 25 zł w Fuksiarzu. Co musicie zrobić? Musicie subskrybować kanał, dawać łapkę w górę, no i oprócz tego podać dokładny wynik minutę pierwszego gola w dzisiejszym meczu między Francją i Maroko. Typujemy do godziny 20, a teraz przechodzimy do kuponów, które zostały nam dzisiaj podesłane. Jako pierwszy kupon od Mariusza, który gra dubla na mecz Francji z Marokiem. Jako pierwsze zdarzenie to, że Francja strzeli w tym meczu minimum 2 gole. Raczej to nie powinno dziwić, ponieważ Francja faktycznie jest bardzo mocnym zespołem, udowodnili to w każdym niemalże, oprócz z Tunezją, meczu Mistrzostw Świata. Z kolei Maroko wyraźnie widać, że nieco opada z sił, no i w zasadzie do tego półfinału dostali się, można powiedzieć, że nieco siłą woli. Drugie zdarzenie, mecz również Francji z Marokiem. Jest grane to, że Maroko zdobędzie minimum 2 żółte kartki, co również nie może dziwić, no bo technicznie na pewno będą odstawać w tym meczu i będą musieli sięgać zapewne po nieco bardziej radykalne środki. No i co ważne, kartki w poćwierćfinałach się anulowały, także teraz każdy zawodnik może jeszcze tą jedną żółtą kartkę zdobyć, a i tak nie będzie zagrożony tym, że nie zagra w finale lub w meczu o trzecie miejsce. Ten dubel od Mariusza grany za 500 zł z kursem 2,43 do wygrania 1070 zł. Kolejny kupon od Samuela, który gra singla na mecz Francji z Marokiem. Gra to, że w pierwszej połowie zobaczymy w tym meczu remis. Z kolei na koniec meczu zwycięsko wyjdzie Francja. Bardzo fajny kupon, bardzo ciekawy. Maroko na pewno w pierwszej połowie bardzo mocno będzie się broniło. Pytanie, czy w drugiej połowie wystarczy im sił. Kurs takiego zdarzenia 3,65, więc bardzo ciekawe, mocne granie. Kurs całkowity, tak jak mówiłem, 3,65, stawka od Samuela 333 zł i do wygrania 1068 zł i 93 grosze. Również bardzo ciekawy kupon, bardzo nam się on spodobał. Kolejny kupon od Antoniego. Antoni grał również wczoraj mecze siatkówki. Dzisiaj również gra siatkówkę połączoną z piłką ręczną. Zobaczmy, co Antoni nam tutaj podesłał. Jako pierwszy mecz Duren z ACH Ljubljana. To jest siatkówka, to jest Liga Mistrzów i zwycięstwo Niemców jest tutaj grane po kursie 1,68. No faktycznie ja tam nieco w tej siatkówce faktycznie też siedzę i moim zdaniem jest to bardzo, ale to bardzo mocny typ, warty wykorzystania ten kurs 1,68 na moim zdaniem faktycznie zdecydowanego faworyta tego meczu.
Drugi mecz to już jest piłka ręczna. Paris Saint-Germain podejmuje Magdeburg. Kurs 1,52 na Paris Saint-Germain grające u siebie również musi kusić, zwłaszcza że w pierwszym meczu granym w Magdeburgu Paris Saint-Germain nie miało większych kłopotów z tym rywalem. Trzeci mecz, również piłka ręczna, również Liga Mistrzów, duński GOG gra z FC Porto. No i tutaj na podbitkę grane po kursie 1,21 to, że Duńczycy ten mecz wygrają, co również nie powinno dziwić. FC Porto zagrało w tym sezonie Ligi Mistrzów 8 spotkań i jeszcze żadnego nie wygrało, 1 remis, 7 porażek. I ostatni mecz, wracamy do siatkówki, Liga Mistrzów, Kędzierzyn-Koźle, Zaksa Kędzierzyn-Koźle gra z Prefaxis Menen, czyli z Belgami. Grane jest tutaj to, że Prefaxis Menen nie przegra aż tak wysoko, bo jest grany ich dodatni handicap plus 22,5 i tutaj faktycznie Zaksa musiałaby bardzo, ale to bardzo wysoko wygrywać wszystkie trzy sety, ażeby ten handicap nie został przełamany. Z tych czterech zdarzeń kurs ogólny mamy 4,20, stawka 300 zł i 30 groszy. Chyba jest tak grany, ponieważ możliwa wygrana to 1111 zł i 11 groszy, tak sobie Antoni śmiesznie wycelował. No i co, mamy jeszcze ostatni kupon, trochę inny punkt widzenia, ponieważ kupon jest grany przez dziewczynę, jest to Monika. Monika nam tutaj podrzuciła kupon na singlowy, na mecz Francji z Marokiem i gra ona to, że w meczu będzie rzut karny. Wiemy, jak ostatnio podchodzone jest przez sędziów do tych rzutów karnych. No niemalże każde pójście do telewizora VAR jest przyznaniem rzutu karnego. Bardzo łatwo o te karne, o jakiś faul nierozważny, o jakąś rękę w polu karnym. Także korzystanie z tego po kursie 3,25 faktycznie ma bardzo, ale to bardzo dużo sensu. Monika gra ten kupon za 250 zł z kursem 3,25 do wygrania 715 zł. Tak wyglądają kupony, które zostały nam dzisiaj podesłane, które najbardziej nam się spodobały. Życzę Wam ogromnych emocji w ostatnim półfinale Mistrzostw Świata. Z niecierpliwością czekamy na to, na mecz o trzecie miejsce, na niedzielny finał. Tymczasem jeszcze zachęcam do tego, żebyście zostawiali łapki w górę i subskrypcję. No i co? Możemy się żegnać. Dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.